Wojtek, nasz wspaniały prelegent.
Gosia, Boże, Basia. Cześć, Robert.
Powiedz nam, jak Ci się prowadziło cykl szkoleń na VirtualStudy?
Przyjemnie bardzo. Chociaż stresująco, bo to był mój pierwszy raz.
Tak?
Także, nie wiem, potem chyba nabrałem troszeczkę wprawy. Bo chyba tego było trochę mniej.
To w końcu sześć miesięcy, nie?
No.
To było bardzo, bardzo fajnie.
Pół roku, no. Podobno rekordy byliśmy.
No, gratuluję.
Także super. Dziękuję, że przyczyniłem się do powstawania historii. Pisaliśmy kart, nowe karty historii VirtualStudy.
Oj, bardzo.
Witam Cię bardzo serdecznie, to jest kurs C Sharp pięć zero na portalu virtual study kropka p l.
Jednym bardzo ważnym założeniem tego kursu programowania w języku C Sharp jest to, iż zakładam, że nie wszyscy, którzy z tego kursu chcą skorzystać, mają przygotowane narzędzia, przygotowany system.
W dzisiejszym odcinku poznasz Visual Studio, czyli bardzo potężne narzędzie, środowisko pracy dla programistów. Jako programiści C Sharp będziemy korzystali z Visual Studio oraz z dot net Framework, ewentualnie Windows Runtime, aby tworzyć aplikacje na różnego rodzaju platformy. Może to być platforma webowa, tutaj będziesz zgłębiał tajniki A S P kropka net oraz A S P kropka net M V C. Być może będziesz chciał tworzyć aplikacje mobilne na Windows Phone czy Windows Store Apps, ale równie dobrze może być to stary, poczciwy desktop, klasyczne aplikacje okienkowe i tutaj z pomocą przychodzi W P F oraz Windows Forms. Tak więc jak widzisz, możliwości jest bardzo wiele, natomiast wspólnym mianownikiem tych wszystkich technologii, tych wszystkich frameworków, tych wszystkich platform jest zawsze język C Sharp. Ja nazywam się Wojciech Poniatowski i jestem projektantem, programistą oraz pasjonatem technologii Microsoft, zwłaszcza dot net, Windows Runtime, C Sharp i Visual Studio. Posiadam tytuł Microsoft M V P właśnie z języka C Sharp, jestem też trenerem i posiadam kilka innych certyfikatów.
Ale w tej chwili skupmy się na tym, co nas czeka przez najbliższe kilkadziesiąt minut w dzisiejszym odcinku. Przede wszystkim zajmiemy się Visual Studio, konkretnie Visual Studio Community. Jest to środowisko, w którym, czy narzędzie, w którym będziemy pracować, w którym będziemy pisać nasz kod, w którym będziemy się uczyć C Sharpa oraz pisać nasze programy. Visual Studio Community jest najnowszą wersją tego środowiska. W tej chwili Visual Studio Community jest to pewien duży krok naprzód. Będziemy już korzystali z jednego środowiska i poza tym to środowisko pozwala też na pewne rzeczy, które były zarezerwowane dla komercyjnych, dla dużych, że się tak wyrażę, Visual Studio. Ale o dodatkach i możliwościach będziemy mówili jeszcze później, a także w kolejnych odcinkach tego kursu.
Oczywiście po instalacji omówię, uruchomimy Visual Studio i omówię, co się tam znajduje, czyli wszelkiego rodzaju okna, paski, nawigacja. W chwili, kiedy już będziemy wiedzieli, jak to Visual Studio wygląda, z jakich elementów się składa, oczywiście założymy pierwszy projekt, będzie to słynny i klasyczny przykład pod tytułem Hello World, czyli nasz pierwszy program Witaj Świecie, w którym to zobaczysz, jak założyć solucję, jak założyć projekt i z jakich plików ten projekt się składa. Napiszemy troszeczkę kodu, uruchomimy taki projekt i zobaczymy, co będzie efektem naszego działania. Więc w każdym razie dzisiaj będziemy przerabiali, można powiedzieć, podstawy podstaw, czyli poznamy narzędzie, bez którego nie obeszlibyśmy się w kolejnych odcinkach.